Dzień dobry, witam Państwa. Początek wtorkowej sesji na rynku głównej pary walutowej przebiega dość spokojnie. Po wczorajszej zejściu w czasie sesji amerykańskiej do intrasesyjnego minimum na 1,2757, dziś inwestorzy próbują wyciągać kurs euro-dolara na wyższe poziomy. Tuż po otwarciu rynków europejskich kurs głównej pary walutowej oscyluje w okolicach poziomu 1,28. Powrót euro-dolara na wyższe wartości sprzyja także rodzimej walucie. Złoty tracił wczoraj na wartości z uwagi na realizację zysków po zeszłotygodniowej aprecjacji. Dziś od rana ceny zagranicznych walut kształtują się na nieco niższych poziomach. Poranny kurs pary USD-PLN oscyluje w okolicach wartości 3,21, natomiast pary euro-PLN w okolicach 4,1080. Na dziś zaplanowano dwie istotne publikacje makroekonomiczne. O godzinie 14 poznamy saldo rachunku bieżącego za lipiec dla Polski. Spodziewany odczyt to minus 1,3 miliarda euro, czyli nieco więcej niż w poprzednim okresie, kiedy zanotowano minus 1,2 miliarda euro. O godzinie 14:30 poznamy bilans handlu zagranicznego dla Stanów Zjednoczonych. Będzie to odczyt za lipiec. Spodziewany deficyt to 44,2 miliarda dolarów, czyli więcej niż w poprzednim okresie, kiedy zanotowano deficyt na poziomie 42,94 miliarda dolarów. To wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa. Życzę Państwu miłego dnia. Do widzenia.